Siemanko, z tej strony PizzaExplorator. Czas na szybkie śniadanko. Mamy kilka donutów, kawusia, mleko. Przy okazji ocenimy. Zaczynamy. Wszystko kupione w Biedronce, dodam tylko jeszcze pączek long. Z tego co pamiętam, ten pączek był chyba najtańszy z tego wszystkiego. Bardzo dobry. 7 na 10. Czas na muffinkę z Wedla. Mega czekoladowa. Mega dobry, duży kawałek czekolady się trafił w środku. Zajebiste.